Po zwycięstwie Karola Nawrockiego w wyborach prezydenckich, jego siedemletnia córka Kasia stała się celem nieuzasadnionej fali hejtu. W obronie dziewczynki stanął wuj prezydenta elekta, Waldemar Nawrocki, ujawniając prawdę o rodzinnej atmosferze pełnej miłości i zrozumienia. Poznaj szczegóły poruszającej wypowiedzi i reakcje społeczne. Po ogłoszeniu wyników wyborów prezydenckich, które przyniosły Karolowi Nawrockiemu zwycięstwo i oficjalne mianowanie na nową głowę państwa, jego sześcioletnia córka, Kasia, nieoczekiwanie znalazła się w centrum nieprzyjemnej fali krytyki i niechęci w internecie. Sytuacja była zaskakująca i bolesna, zwłaszcza gdy uwzględni się fakt, że dotknęła dziecko nieświadome okrucieństwa, jakie może nieść ze sobą świat dorosłych. W obronie swojej siostrzenicy postanowił zabrać głos Waldemar Nawrocki, brat prezydenta, który przekazał mediom więcej szczegółów dotyczących życia rodzinnego Karola, aby ukazać, jak niesprawiedliwe i bezdusznie były te ataki online. Jego emocjonalne wystąpienie rzuciło nowe światło na sytuację, a jego słowa wyrażały przekonanie, że problem tkwił w czystej ludzkiej zazdrości, niczym innym. Po pełnym wzruszeń i emocjonującym wieczorze wyborczym, na którym oficjalnie ogłoszono Karola Nawrockiego nowym prezydentem Rzeczypospolitej Polskiej, atmosfera radosnej rodzinnej uroczystości została zmącona przez falę krytyki wymierzonej w siedmioletnią Kasię. Jej szczere, niewinne gesty radości, takie jak uśmiechy, radośnie układane dłonie w kształt serca czy entuzjastyczne machanie flagą, zostały przeinaczone i posłużyły za pretekst do niepochlebnych komentarzy w mediach społecznościowych. Co więcej, mimo że mała Kasia stała się niespodziewanie centrum uwagi mediów, jej dziecięca niewinność i entuzjazm, które miały tylko podkreślić radość rodziny, spotkały się z niezasłużoną falą internetowego hejtu. W tej sytuacji Waldemar Nawrocki postanowił przerywać milczenie, upubliczniając swoje poruszające i pełne troski słowa, podkreślając, że takie ataki zasadniczo wypływają z różnicy, która rodzi nienawiść. Dodał również, że to w geście współczucia i wsparcia ujawnia kulisy codziennego życia Karola i Marty Nawrockich, próbując tym samym rozładować negatywne emocje wzbudzone w przestrzeni publicznej. Tego rodzaju niepotrzebne i bolesne sytuacje stały się przykrym dodatkiem do innego triumfu, jaki miał być obiektem radosnego świętowania w tę wyjątkową dla całej rodziny datę, pierwszego czerwca dwudziestego piątego roku. Zdarzenie to uwydatniło jednak, jak bezlitosny może być świat cyfrowy, gdzie czasem nawet najczystsze dziecięce gesty i emocje mogą stać się celem bezpodstawnej krytyki i niechęci. Waldemar Nawrocki, stając w obronie małej Kasi, nie tylko dał wyraz swojej rodzinnej lojalności, ale też podkreślił potrzebę większej empatii i zrozumienia w społeczeństwie. Incydent skierowany przeciwko bezbronnemu dziecku wzbudził falę oburzenia i emocji wśród społeczeństwa, szczególnie bliskich rodziny Nawrockich. Reakcja opinii publicznej była natychmiastowa i intensywna, a do dyskusji dołączyli nie tylko użytkownicy mediów społecznościowych, ale również osoby ze świata kultury, mediów oraz polityki.
Biuro Obrony Praw Dziecka wystosowało jasną przestrogę, podkreślając, że znieważanie siedmioletniego dziecka z powodu jego wyglądu czy zachowania może być uznane za czyn karalny, który może skutkować karą nawet do dwunastu lat pozbawienia wolności. Z różnych sfer życia publicznego napływały wyrazy solidarności i wsparcia dla rodziny prezydenta elekta. W tej atmosferze napięcia i szoku głos zabrał Waldemar Nawrocki, będący wujkiem prezydenta elekta. W swoim komentarzu do mediów wyraził głęboki sprzeciw wobec nieuzasadnionych ataków skierowanych na siedmioletnią dziewczynkę. Wyznał, że za tymi działaniami kryje się zwykła ludzka zazdrość. Podkreślał, że Kasia po prostu dobrze się bawiła, zachowując się jak każde inne dziecko, a takie reakcje ze strony dorosłych są nie do przyjęcia. Jego zdaniem zróżnicowanie wśród ludzi często prowadzi do niechęci i nienawiści, a prawdziwy charakter człowieka ujawnia się w takich sytuacjach. Wypowiedzi Waldemara Nawrockiego mają wymiar nie tylko obrony Kasi, ale stanowią również wgląd w życie prywatne prezydenta elekta i jego małżonki Marty. Podkreślał, że Karol Nawrocki i jego żona są kochającymi i wspierającymi rodzicami, którzy otaczają dzieci zrozumieniem i miłością. Zapewniał, że w ich domu nie ma miejsca na rygorystyczne zasady, ponieważ zarówno Karol, jak i Marta są osobami inteligentnymi, które wyżej cenią dialog i ciepło rodzinne. Waldemar zauważył, że niestety nawet dzieci muszą nauczyć się radzenia sobie z negatywnymi reakcjami, co jest trudnym, ale koniecznym aspektem życia dziecka osoby publicznej. Dom jego bratanka określił jako przestrzeń pełną ciepła, zrozumienia i wzajemnego szacunku, gdzie wzrasta się w atmosferze wsparcia i swobody.
Zasubskrybuj, żeby nie przegapić newsów ze świata gwiazd.